Cześć kochani, witam Was w następnym filmiku. Dzisiaj naszym tematem gramatycznym są czasowniki modalne, a tematem takim życiowym na budowie. Ok, przypominam, że w opisie znajdziecie mój kurs norweskiego od podstaw na Udemy. Jest tam link i jest tam także kod, żeby dostać rabat, taki dość duży. I taki mały disclaimer, że każde z tych zdań może mieć jakieś inne swoje wersje, które też są poprawne i to nie znaczy, że nie wiem, że te są złe. Także po prostu, jeżeli ktoś, kogo znacie, mówi to inaczej, jest Norwegiem, to na pewno ma rację. Ok, tutaj mamy te czasowniki modalne. Jest ich tak naprawdę więcej niż tutaj wyszczególniłam, ale, no, ale zaraz powiem właśnie, o co chodzi. Z czasownikami modalnymi trochę jest tak, że im dalej w las, tym więcej drzew. Każdy z nich tak naprawdę okazuje się, że ma więcej znaczeń, bo kiedy idziemy na kurs A jeden, zaczynamy się uczyć, to zawsze mówi się nam tak, że kan to jest mogę lub umiem. Jeg kan jobbe i morgen. Mogę pracować jutro. Kan. Vil to chcę. Han vil ikke spise det. On tego nie chce zjeść. Skal to będę lub mam zamiar. Ja skal spørre sjefen. Zapytam szefa. Må to muszę. Vi må jobbe i dag. Ale właśnie nawet tutaj dałam jeden taki nawias, gdzie powiedziałam, że vil też może e, oznaczać będzie, stanie się. Skal też może oznaczać trochę powinno być, musi być. Także mm, to jest właśnie taka sytuacja, że im więcej tam sobie czytacie, im bardziej takie zaawansowane teksty, tym bardziej się okazuje, że jest to trochę bardziej skomplikowana sytuacja z tymi modalnymi. Ale tutaj w tym zadaniu, w tych zdaniach, w tym filmiku nie będzie nic takiego zaawansowanego, że tak powiem. Tutaj będziemy się trzymać tych podstawowych e, znaczeń, czyli kan to mogę lub umiem, jeg kan jobbe i morgen, mogę pracować jutro, vil to chcę, han vil ikke spise det, on tego nie chce zjeść, skal to będę lub mam zamiar, jeg skal spørre sjefen, zapytam szefa, må to muszę, vi må jobbe i dag. Także tego się będziemy trzymać. Ok, spróbuj przetłumaczyć te zdania razem ze mną. Korzystaj z funkcji pauzy, bo zostawiam bardzo mało czasu na odpowiedź. A robię to dlatego, żeby ludziom, którzy oglądają sobie ten filmik bez zatrzymywania, żeby to nie trwało nie wiem ile. Ale jeżeli chcesz ze mną ćwiczyć, do czego bardzo zachęcam, to właśnie naciśnij pauzę i sam, sama spróbuj najpierw to zdanie przetłumaczyć. Ok, tutaj mamy pierwsze zdanie. On nie może podnosić tego sam. Han kan ikke løfte dette alene. Han kan ikke løfte dette alene.
Musimy dziś położyć podłogę. Vi må legge gulvet i dag. Vi må legge gulvet i dag. Po czasowniku modalnym mamy następny czasownik bez tego R na końcu, bez tego dodatkowego O, tylko taki najbardziej e, prosty, powiedzmy, jest ta forma må legge. Dzisiaj będziemy kładli kafelki w łazience. I dag skal vi legge fliser på badet. Tu zaczęłam od dzisiaj. To wiem, że jest to takie nieintuicyjne dla nas Polaków, żeby zaczynać od dzisiaj. Pewnie my dalibyśmy to dzisiaj gdzieś w środku lub na końcu, ale warto to ćwiczyć, ponieważ Norwedzy ciągle tak mówią, więc warto się przyzwyczajać do takiej konstrukcji zdania. I wiadomo, że po i dag, czyli tu jest jakieś określenie w tym wypadku czasu, musimy dać najpierw czasownik, potem osobę, potem możemy dać następny czasownik. I właśnie tak jest z tymi frazami, gdzie są dwa czasowniki skal, legge, to one bardzo chętnie się rozbijają, chętnie przyjmują między siebie jeszcze, jeszcze coś. Więc mamy i dag skal vi legge fliser på badet. Ściana musi być sucha, zanim będziemy mogli malować. Veggen må være tørr før vi kan male. Veggen må være tørr før vi kan male. E, wielu z Was myli czasownik være. Jest to taki wyjątek, że nie wygląda tak samo jak w innych formach, e, czyli być. Må være musi być. Være to jest å være, być. Jeg er, jestem, jeg var, byłem, jeg har vært. Nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. <laughs> Byłem i jestem dalej może. I å være, czyli właśnie być. Veggen må være tørr før vi kan male. Musisz zmierzyć długość i podzielić na dwa. Du må måle lengden og dele på to. Du må måle lengden og dele på to. Måle, mierzyć, måle. Użyj maski, kiedy będziesz mieszać klej. Bruk maske når du skal blande lim. Bruk, tutaj mamy formę taką rozkazującą. Bruk. Bruk maske når du skal blande lim. Musicie najpierw zamontować płyty gipsowe.
Dere må montere gipspla-, gipsplater først. Dere må montere gipsplater først. Wy, dere. Często zapominacie ten zaimek. Dere. Możesz wymieszać beton w wiadrze. Du kan blande betong i en bøtte. Du kan blande betong i en bøtte. Oni nie chcą mieć wygłuszenia, czyli takiego jakby izolacji od dźwięków. Oni nie chcą mieć wygłuszenia. De vil ikke ha lydisolering. De vil ikke ha lydisolering. No i zdanie bonusowe, zawsze troszkę jakieś inne. Czy możesz pomalować mój samochód? Raczej samochodów się nie maluje, ale ten na zdjęciu chyba widział pędzel. <laughs> Kan du male bilen min? Kan du male bilen min? Ok, dziękuję za lajki i subskrypcje. Tusen takk!